Witajcie kochani w kolejnym odcinku naszej serii Chwała Ci. Dzisiaj zajmiemy się takim pierwszym w końcu konkretnym rozdziałem encykliki pod tytułem Co się dzieje w naszym domu? I cały ten rozdział papież zaczyna od takiej refleksji, że wszelkie jakieś dyskusje, rozważania filozoficzne czy teologiczne mogą wydawać się dość puste, jeżeli wyrwiemy je z konkretnego kontekstu, w którym jesteśmy. Dlatego zapraszam nas, żebyśmy zanim przejdziemy do tego, jak my, jako osoby wierzące, dlaczego, jak z perspektywy wiary powinniśmy na to wszystko patrzeć, jak umotywować te wszystkie nasze działania, powinniśmy patrzeć na konkrety. I na początek podaję nam parę takich swoich obserwacji. Pierwsza z nich jest taka, że świat ciągle pędzi i to dostrzegamy na co dzień, że następują ciągłe, ciągłe zmiany, ciągły rozwój, który w jakiś sposób ciągnie ten nasz świat ciągle do przodu. Jedna dziedzina życia napędza drugą i tak to wszystko po prostu pędzi, nawzajem się napędzając. I to, jak zauważa papież, stoi w pewnym takim kontraście do tych wszystkich powolnych, ewolucyjnych zmian, które następują w przyrodzie, w biologii. Druga obserwacja, o której mówi papież, jest taka, że niestety nie zawsze te zmiany są nakierowane na dobro. I jakby nie chodzi o to, że te zmiany są złe, bo nawet jak mówi papież, te zmiany są potrzebne, są pożądane. Tylko jeżeli te zmiany w jakiś sposób powodują degradację środowiska, czy po prostu nawet jakości życia niektórych ludzi, no to budują pewien niepokój. I trzecia obserwacja, <laughs> już może trochę taka niepesymistyczna, jest taka, że mimo że żyliśmy przez długi czas w takim stanie może trochę ślepej wiary w rozwój, w technologię, to współcześnie możemy dostrzegać wśród ludzi większą wrażliwość, taką troskę o środowisko i to jest coś bardzo pożądanego. Więc warto by było w końcu <laughs> zająć się konkretami. I właśnie tym się będą zajmowały najbliższe rozdziały encykliki, gdzie właśnie papież chce w taki sposób konkretny pokazać te wszystkie problemy, z którymi współczesny świat się w jakiś sposób boryka w kontekście ekologii. I nie chodzi o to, żeby gromadzić dane, żeby w jakiś sposób też, no nie wiem, zaspokajać swoją ciekawość. Ale papież mówi, żeby nas to po prostu dogłębnie dotknęło, żeby wzbudzić w sobie taką bolesną świadomość tego wszystkiego, z czym się mierzymy. Żeby ten problem globalny, problem świata w jakiś sposób zaadaptować do siebie, żeby to był też mój problem. Bo w takiej perspektywie będziemy mogli po prostu pójść dalej. I tak w następnych rozdziałach papież chce poruszyć takie tematy jak kwestia globalnego ocieplenia, zanieczyszczenia środowiska, problemu z wodą, a także kwestia zatracenia różnorodności biologicznej. Więc zapraszam Was na następne odcinki, a tymczasem do zobaczenia. Cześć!